Cześć, z tej strony TheZinher, a dzisiaj nagrywam odcinek z Call of Duty Mobile yy, solo składy. Oczywiście mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie w tym składzie, na tych składach, bo no, coś czuję, że nie będzie zbyt pięknie, ale spróbuję w ogóle to jakoś to wygrać, bo szczerze widzowie, grałem jedną gierkę przed chwilą. No jest trudno, naprawdę. Ogarnięty skład mnie dojechał i nie miałem szans. Widzowie, to jest właśnie ten problem na składach. Ogarnięty skład jest, no to nie macie szans, żeby to wygrać, tą gierkę. Widzowie, tak to jest. Spróbuję jeszcze raz oczywiście tą gierkę zagrać, yy, wygrać, może z dużoma killami, ale to będzie naprawdę trudne, bo skład jest najgorsze, co można zrobić. Duos to jeszcze ok, ale składy solo to są już problemy, widzowie. Bo dla mnie są problemy z tego względu, że mam prawie mastera wbitego, no to jest tym bardziej duży problem, bo tu już są ogarnięci ludzie. A bo musiał tym bardziej składy zagrać, solo składy na niższych rangach niż na tych wyższych, bo na wyższych no to no to jest trudno. Jest trudno na pewno. No to już widzowie, spróbuję coś tu ugrać. Mamy Arktika, który na blisko nic za bardzo mi nie pomoże teraz. Dobra. Nie lubię tej M-ki, M szesnaście. Ale cóż zrobię? No trzeba po prostu wziąć to, co się ma teraz. I to, co daje gra. Dobra, mamy ten. Opcję, że... O, jest fajny, fajny jest armorek. Dobra, wolałbym M-kę niż tego M szesnaście, bo M szesnaście taka trochę słaba jest, bo to potrójne niby strzelanie jest ok. O, chyba to jest kałaszek. To biorę kałaszka zamiast tego Arktika. No, A W P za bardzo widzowie nie przypadam za A W P-ami. No nic nie ma tu na razie, widzę, takiego ciekawego. I mamy strefę oczywiście tutaj, ok. No i strzeliło mi się, super. Tururu. Dobra. Na razie nic się nie dzieje, widzowie. To jest jakaś spokojna ta miejscówka aktualnie. Tu też nic nie ma.
Dobra, jakieś tu jest amunicja, ale przydałoby mi się jakaś M K. M cztery, bo lepiej mi się strzelało niż z tej M, M szesnaście. Może tutaj będzie na tym dwóch wieżach, bo tam często jest tych broni lepszych. O, no przez same M sześć, M szesnaście znaczy. O, gościu to jest. Dobra, zabity, żeby... O, gościu ma dobre, dużo lutu.
The revived flight will arrive in one minute.
Okej. Tu nie ma niczego? No, wolę tego Type'a dwadzieścia pięć, oczywiście wolę. Tylko bez tego celownika, bo nie lubię tego celownika. Że tu będzie ten, ten celownik, co ja chcę? No niestety nie. Może tutaj? Też nie.
Chip terminal is almost ready.
No kurde, ten celownik naprawdę trudno znaleźć, ten szary. Mam powieszony tutaj celownik, na tym też, to okej. Jest dobrze. Na razie widzowie taką osobę widzieliśmy.
The safe zone is collapsing.
To na razie nie ma takiej tragedii. To jest Arctic, A W P, okej. Nic nie ma.
Airdrop has been delivered.
Tu też nic nie ma. No to fajne te dwie wieże. To jest poleciał fajnie na te dwie wieże. Też jest Type dwadzieścia pięć. Czyli widzowie podraszowanie mamy te, tego Type dwadzieścia pięć. A kałaszek na dystansik. Okej. Na razie ta, ta gierka jest taka spokojna. Okej. No tu też nic nie ma. Teraz takie pytanie, gdzie są ci ludzie? Żeby za dużo to nie było. Może być, yy, pojedynczy mogą przychodzić, ale nie składami. Wtedy będzie ok dla mnie. Że jak mi się strzela z całym składem naraz, no to to będzie ciężko. Oczywiście widzowie, spróbuję to wygrać.
The revived flight will arrive in one minute.
To lak niezły. To ogólnie jest strefa, widzowie. Ja to w ogóle, widzowie, przyspieszę, że to po prostu moment, bo posiedzę po prostu w kącie. No tak naprawdę nic się nie dzieje do, do teraz, no to cóż, widzimy się za chwilę. A jednak widzowie, jest tu ktoś. Dobra.
Okej, czy widzowie nic takiego ciekawego nie miał, ale w tym momencie, kiedy powiedziałem, że, że no, poczekałem, aż coś będzie się działo, nagle gościu przyszedł. Przydałoby się bardziej mi ta, ta adrenalina niż ta apteczka, więcej by miał H P-ków. Ale cóż widzowie, czekamy, aż coś będzie się działo. Więc widzowie, aktualnie nic się nie dzieje. Strefa jest trochę daleko, ale nikogo nie widziałem w ogóle w pobliżu, że był.
Airdrop has been delivered.
To wyciąłem ten fragment. Cóż widzowie, ja sobie pojadę prostym torkiem. To nie jest dobry pomysł, ale cóż, lubimy to. No są tam typy. Ty, dobra, jolo widzowie, jolo robimy. To jest zły pomysł, ale są blisko ci ludzie. O, widzę, widzę typa. Czekajcie, jak od tutaj to, to o, zajdę.
Chip terminal is almost ready.
Widzowie, o tym, o tym mówiłem. O tym widzowie mówiłem. Cały skład był tam.
The safe zone is collapsing.
Ci widzowie, to nie jest dobry pomysł. Ja myślałem tu, że to jest solo gościa, tam cały skład. Widzowie, o tym właśnie mówiłem. To nie jest takie łatwe, jak wy myślicie. Że, że solo składy, no tak o, skoro na solówach jadę tak ludzi, to będzie tak łatwo na... O, o, o. To będzie tak łatwo na...
The revived flight will arrive in one minute.
Na składach. Dobra, idę na tą miejscówkę, mam nadzieję, że to będzie strefa.
To właśnie widzowie był cały skład, dlatego wycofałem. Bo widziałem tam trzy, dwie albo trzy kropeczki na mapie i stwierdziłem, że trzeba odbić. Bo to by się źle skończyło dla mnie. Bo to widziałem już ogarnięty team, skoro strzelali wszyscy naraz i za dużo H P nie miałem. Aha, spakowałem się w tym miejscu, super. Teraz tak widzowie, trzeba było przykampić tutaj. Ale w każdym kącie mi widać tutaj. O tu też widać widzowie nawet. Ale chyba się nie... Aha, strefy w ogóle nie mam tu. Super. Jakieś budynki tam są? No w sumie tu są jakieś budynki, tam trzeba iść. Tak trzeba zrobić, widzowie. Gramy tę gierkę pod wina. Mam nadzieję, że nie będą to jakieś tryhardy, całe składy. A widzę, to jest w strefie, okej. Tylko że tam są składy na górze. I to ostro się nawalają. To jest problem, widzowie. I no, heavy tam leci, widzę. Ten znaczy, snajpera, ta, to jest Arctic chyba.
Chip terminal is almost ready.
Ja są ogólnie widzę na strzała z tej A W P. Mhm. Czyli sobie W P-ami się tam nawalają.
The safe zone is collapsing.
Widzowie, na kucaku muszę, bo to jest naprawdę...
Airdrop has been delivered. The revived flight will arrive in one minute.
Nie jest tak łatwo, widzowie. Myślałem, że będzie łatwiej, ale to dużo składów jest z A W P-ami na tych... Na tych górkach kampi. Jak słyszę po prawej stronie, jak się nawalają w ogóle. Przydałoby się ten drop wziąć, bo tam prawdopodobnie pewnie coś by było. Nie wiem, co ten gość zrobił.
Down to the last five teams.
Ale to zdradziło moją pozycję chyba. Gościu nie ma w ogóle strefy tam, no to tym bardziej.
Dwóch tu jest. Dobra, zabiję. Jeszcze jeden tu będzie. Gdzie on jest teraz?
The last revived flight will arrive in one minute.
On tutaj jest. Gdzie on jest? Ale teraz serducho mi nawala. Aha. Tylko nie, nie źle co zrobiłeś sobie to.
Chip terminal is almost ready.
Gościu, wyjdź.
The safe zone is collapsing.
Dobra, leży. Widzę, to jest... Ta gra jest za intensywna. Porobiłem w sumie dwóch ze składu. Nie pewnie miał jakieś leczenie, ale nawet nie mogę iść po to, bo zginę. Nie wiem, czy nie mam całego składu. Zaraz do strefy idę, widzowie. Nie wiem, czy nie jest cały skład i dwóch solo. Tego nie jestem pewien. O kurde.
Only two teams left, getting close to victory.
Kurde, ja mam przerąbane tu, widzowie. Aha, jestem sam na składy. Cieszę się, widzowie.
Chip terminal is almost ready.
The safe zone is collapsing.
Czyli to może być cały skład. Jeszcze trzy osoby. No widzowie, ja deada. Dead, to jest dead. No widzowie, próbowałem, ale widzowie, to się nie da tak. To trudno jest, jak jest cały skład na końcu, no to nie da się. Widzowie, jeśli wam się podobało, wiecie co robić, łapkować, subskrybować i napisać w jakimś komentarzu od siebie, no to chłopatki.